Pan Donald Tusk, Tusk, Pan Donald Tusk, Tusk. Donald Tusk ma dzisiaj bardzo wybiórczą pamięć. Donald Tusk, Donald Tusk, Donald Tusk, Donald Tusk, Donald Tusk, Donald Tusk, Donald Tusk.
Danke.
Cześć, witam Was serdecznie. Przyznam Wam się szczerze, że dzisiaj miałem robić materiał o Dziwiszu i jego ułaskawieniu przez Watykan, ale zostawię to na poniedziałek. Dzisiaj, dzisiaj poświęcę filmik jubilatowi, czyli Donaldowi Tuskowi, tak znienawidzonego przez e, tych prawilnych e, pisowców. E, Donald Tusk obchodził wczoraj urodziny i powiem wam, że no, musi, jak bardzo doskwiera im Donald Tusk, że cały, cała wierchuszka pisowska z trollami nad, łącznie yy, ujadali wszędzie, gdzie się da. Nawet wczorajsze wiadomości prawie w całości poświęcili przewodniczącemu P O yy, swój czas antenowy. Ale o wiadomościach i tym, co mówili, jak mówili, to, to będzie w dalszej części. Na początek chciałbym, chciałbym przedstawić, nie wiem, życzenia, no <laughs> ciężko to nazwać życzeniami. Chodzi oczywiście o jednego z moich ulubieńców, Jasia Dzbana Kowalskiego. Kowalski bezczelnie zaatakował Tuska w jego urodziny. Podczas audycji w Radiu Plus no, po raz kolejny uderzył w lidera Platformy, czyli Donalda Tuska. No, to w jego przypadku akurat nie dziwi, bo ma istnego pierdolca na punkcie Tuska, to każdy już wie.
Staje się już, można powiedzieć, naturalne, gdzie jest poseł Jasio Kowalski. Tam jest oderwanie od rzeczywistości i no, oczywiście cała wina świata skierowana na Tuska, no bo jak żeby inaczej. Kowalski, zapytany, czego życzy Donaldowi Tuskowi w dzień jego święta, o, z ust tego, pożal się Boże, parlamentarzysty Solidarnej Polski, no nie można było niczego innego usłyszeć poza stekiem kłamstw i pomówień oczywiście. No i tutaj zacytuję, co ze swoje, swojego otworu gębowego wydobył Jasio Dzban Kowalski. Powiedział tak: Donald Tusk jest złym człowiekiem. Ja nie potrafię życzyć niczego dobrego złemu człowiekowi. Ani Donaldowi Tuskowi, ani Władimirowi Putinowi. Ja życzę mu, żeby jak najszybciej znalazł się na ławie oskarżonych za Smoleńsk, za umowę, umowę gazową. W mojej ocenie powinny mu zostać przedstawione zarzuty karne czy Trybunał Stanu. Ten człowiek doprowadził do tego, że Putin zabrał, zarabiał na Polsce miliardy euro. I taka jest prawda. To ten człowiek podpisał niekorzystną umowę gazową w dwa tysiące dziesiątym roku. To on robił bezczelne deale z Putinem i powinien ponieść odpowiedzialność za to, co zrobił Polsce. Wydalił z siebie Kowalski. Yy, żeby było tego mało, Kowalski swoje życzenia yy, doprawił w mediach społecznościowych, yy, szczycąc się swoją błyskotliwą wypowiedzią yy, w Radiu Plus. Napisał coś takiego: Życz, życzenia urodzinowe dla Donalda Tuska. Tusk jest złym człowiekiem, nie potrafię złemu człowiekowi życzyć nic dobrego. Życzę mu, żeby jak najszybciej znalazł się na ławie oskarżonych za Smoleńsk, za umowę gazową. Trybunał Stanu dla tego bezczelnego unijnego hipokryty. Koniec cytatu. Eee, chyba o Jasiu Kowalskim tyle, bo mam jeszcze więcej materiałów, ale tak, żeby też nie być gołosłownym, wrzucę wam fragment, oczywiście wypowiedzi w Radiu Plus nikogo innego jak Jasia Dzbana Kowalskiego. Posłuchajcie sami.
Ten człowiek doprowadził do tego, że Putin zarabiał na Polsce miliardy euro. I taka jest prawda.
To teraz ma pan unikatową okazję, bez złośliwości, życzenia na sześćdziesiąte piąte urodziny Donalda Tuska.
Nie wiem, panie redaktorze, no Donald Tusk jest złym człowiekiem. Ja nie potrafię złemu człowiekowi życzyć niczego dobrego, ani Donaldowi Tuskowi, ani Władimirowi Putinowi. Ja życzę mu tego, żeby jak najszybciej znalazł się na ławie oskarżonych za Smoleńsk i za umowę gazową. W mojej ocenie powinien się znaleźć na ławie oskarżonych, czy po, po, powinny mu zostać postawione zarzuty karne, czy Trybunał, czy Trybunał Stanu, bo ten człowiek doprowadził do tego, że Putin zarabiał na Polsce miliardy euro. I taka jest prawda. To ten człowiek doprowadził do tego, że została podpisana niekorzystna umowa gazowa w dwa tysiące dziesiątym roku. To ten człowiek robił deale z Putinem i to jest bezczelny, unijny hipokryta, który dzisiaj chce zakryć swoją odpowiedzialność za to, co zrobił z Putinem.
I to już kropkę musimy, panie pośle.
No i teraz pora, moi drodzy, na popisowy program T V P Szczujnia. Powiem wam, że nawet w urodziny, a może szczególnie w urodziny, nie dali mu spokoju i szczuli przez większość dnia, jak to przystało na T V P Szczujnia. Powiem wam, że nawet samemu nadprezesowi Jarosławowi nie poświęcają tyle czasu, ile Tuskowi. I jak dla mnie już tylko naiwni wierzą w te kalumnie rozpowszechniane przez tą pisowską szczujnię. Także trzymajcie się mocno foteli i słuchajcie. I może tak na początek te wiadomości, nazwijmy to umownie, przedstawiły oczywiście zmanipulowane wyliczenia w sprawie emerytury Tuska. No, te wiadomości poświęciły pięć minut czasu antenowego na sześćdziesiąte piąte urodziny Tuska. Funkcjonariusze tej reżimowej telewizji przekonywali, że na konto byłego premiera wpłynie kosmiczna emerytura, powiększona dodatkowo o trzydzieści tysięcy złotych. Te zmanipulowane dane skrytykowali przed kamerami oczywiście T V P i oczywiście przypadkowi mm, prawdziwi Polacy. Także nie może być inaczej. No sądy są oczywiście prze, tylko przez przypadkowych przechodniów wypowiadane. Także, no ale słuchajcie. To pięć minut było dla, mm, na emeryturę Tuska. Dalej, w tym samym dniu T V P Szczujnia wyemitowała także drugi materiał o, o Tusku, zatytułowany Prorosyjski gen polityka Tuska, polityki Tuska.
I tutaj tym punktem wyjścia w czterominutowej prezentacji zażyłości Tuska a Putina była debata ekspertów i polityków, w której to lider P O przewodniczył w piątek. Dziennikarze wspomnieli o niej oczywiście w zaledwie kilku słowach. Wracając na chwilę do tych wyliczeń T V PiS zmanipulowanych, i tutaj z szacunkowych wyliczeń portalu money kropka p l wynika, że Tusk może liczyć na około trzydzieści tysięcy emerytury brutto. Na rękę dostawałby niespełna dwadzieścia pięć tysięcy. Oczywiście zupełnie inne wyliczenia zaprezentowała w piątkowym wydaniu T V P Szczujnia i jak to zatytułowała, kosmiczna, kosmicznie wysoka emerytura Tuska. I wam tutaj tak przedstawię z grubsza, jak T V PiS manipuluje swoimi owieczkami. I było coś takiego. Dzięki obniżeniu wieku emerytalnego przez rząd PiS, Donald Tusk, który ukończył dziś sześćdziesiąt pięć lat, może iść na emeryturę. Jak donoszą dziennikarze, dochody będącego już w wieku emerytalnym Tuska mogą osiągnąć poziom, rekordowy poziom blisko sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tak zapowiadał materiał przewodniczący piątko-, piątkowe wydanie wiadomości Michał Adamczyk. No, gdzie jest dwadzieścia, niespełna dwadzieścia pięć tysięcy, a gdzie jest sześćdziesiąt? No, ale impreza musi się toczyć dalej, prawda? Oczywiście wyliczenia T V P Szczujni są prawie dwukrotnie wyższe, a wszystko za sprawą, no, typowej manipulacji. Choć ten cały materiał był zatytułowany Kosmiczna, kosmicznie wysoka emerytura Donalda Tuska, to dotyczył tak naprawdę jego dochodów w wieku emerytalnym. Poza emeryturą około trzydziestu tysięcy złotych brutto Tusk może liczyć także na świadczenia wynikające z faktu, że pełnił funkcję przewodniczącego Europejskiej Partii Ludowej, E P L. Oczywiście T V P PiS, powołując się na nieoficjalne informacje, twierdzi, że Tusk otrzymuje z tego tytułu około trzydzieści tysięcy miesięcznie.
Hmm, ani autorzy materiału, ani ten prowadzący funkcjonariusz te całe wiadomości T V PiS nie poinformowali widzów, że mowa o kwotach brutto, a nie netto. I teraz tak, wcześniej wspominałem właśnie o tej sondzie ulicznej, oczywiście przypadkowych przechodniów. I tuż po zaprezentowaniu tych ich wyliczeń, ta, nazwijmy to telewizja, przedstawiła fragmenty sondy ulicznej, w trakcie której Polacy wypowiedzieli się na temat rzekomej emerytury Tuska. I były takie wypowiedzi, na przykład jeden wielki szok, przyznała jedna z kobiet. Myślę, że jest y, duża przesada, nie powinno tak być, nie zasługuje na taką emeryturę, stwierdził pewien mężczyzna. Autor y, materiału, podsumowując pierwsze wyniki <laughs> sondy ulicznej, sondy stwierdził: Polacy są zaszokowani fortuną, jaka wpłynie na konto emeryta Tuska. Skandal! To jest pogarda dla nas, dla ludzi, dla zwykłych obywateli, którzy ciężko pracują na tego człowieka. Hmm, teraz zrobimy małą pauzę, bo chciałbym wam coś dla porównania dać. Tutaj chciałbym skomentować coś od siebie odnośnie tych rewelacji T V P Szczujnia. Moje zdanie jest takie. Donald Tusk przez ostatnie lata pełnił ważne funkcje w Unii Europejskiej i uczciwie zapracował sobie na wysoką emeryturę. Jest emerytura europejska, nie polska, trzeba zaznaczyć. Nawet jeżeli będzie ona sięgała nawet tych trzydziestu tysięcy złotych, to sobie na nią zasłużył, zapracował. I tutaj moje pytanie, czym sobie zasłużył na przykład biskup Głódź, który pobiera ponad dwadzieścia tysięcy emerytury miesięcznie? Jakie zasługi dla państwa poza jego niszczeniem ma Kamiński, który przyjmuje od państwa blisko czterdzieści tysięcy miesięcznie? I powiem wam tak, to utwierdza mnie w przekonaniu, że Tuska bardzo się boją.
Że tak naprawdę nie dorównują mu w niczym. Nie nadążają za jego inteligencją i dobrze wiedzą, że tylko Tusk może z nimi wygrać. Inaczej by nie poświęcali jemu tyle czasu. Nie robiliby takiej nagonki na Tuska. Gdyby się jego nie obawiali, gdyby nie był dla nich zagrożeniem, po prostu by tego człowieka olali. Ale dobra, to tyle wrzutki ode mnie. W dalszej części tego programu całego materiału T V P, T V P przekonywała swoich, swoich widzów, że Tusk miał pogardliwe nastawienie do emerytów. Wspomniano między innymi o wyjątkowo skąpych waloryzacjach świadczeń emerytalnych za czasów rządów P O P S L. Wskazano, że emerytury zaczęły wzrastać dopiero po odsunięciu P O od władzy, a seniorzy otrzymali trzynastki, czternastki, darmowe leki. Mam gdzieś, zaraz wam wrzucę, wyliczenia te całe, jak to zapisów rosło, jak za P O malało. Tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, bardzo łatwo może każdy emeryt <laughs> sobie podliczyć, jak to naprawdę wygląda. No ale T V PiS nie byłoby T V PiS, gdyby po prostu nie pierdolili głupot, za przeproszeniem. Adrian Borecki przypomniał, że to rząd PiS obniżył wiek emerytalny. Powiedział, Donald Tusk może osobiście doświadczyć konsekwencji dobrej zmiany. Gdyby rząd, gdyby rządził on i P O, musiałby pracować jeszcze dwa lata, a tak może już przejść na emeryturę. Tutaj to skomentował wiceminister spraw wewnętrznych i administracji Błażej Poboży. Widzowie mogli również dowiedzieć się, że na szefowaniu w E P L Donald Tusk zarobił już około siedem milionów złotych. No i nie mogłoby być inaczej, <laughs> gdyby w, jak w tej jakże zacnej telewizji dla ciemnego ludu materiał nie zakończyłby się fragmentem znanego niemieckiego przemówienia Tuska. Z uśmiechem na ustach mówi: Danke, dziękuję, przy, przy, Tam redaktor przetłumaczył oczywiście, no bo jak żeby inaczej. No, Für Deutschland i tak dalej, no musiało być, no trzeba podsysać, bo mm, jak żeby inaczej. No moi drodzy, tak czy inaczej, no pisowcy kochają Tuska. Zobaczcie, ile w głównej, w głównych wiadomościach poświęcają jemu czasu. Zresztą dużo wam o tym mówiłem, ale chciałbym też wam fragment, fragment, nie wiem, tych wiadomości zaprezentować. No, skoro ja przeglądając, lasowałem sobie mózg tymi wymiocinami pisowskimi, no to teraz podzielę się z wami. A jak?
Pieniędzy nie było, był za to przymus dłuższej pracy dla kobiet aż o siedem lat. To rząd Tuska podniósł i zrównał wiek emerytalny kobiet i mężczyzn.
Czy zrobił to pan pod dyktando Platformy?
To była inicjatywa Donalda Tuska.
To jest decyzja, którą ktoś wreszcie musi podjąć.
Tę decyzję cofnął rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Donald Tusk ma szansę osobiście doświadczyć konsekwencji dobrej zmiany. Gdyby rządził on i Platforma Obywatelska, musiałby pracować jeszcze dwa lata, a tak może już przejść na emeryturę.
Przyszłym emerytom Tusk zabrał także oszczędności zgromadzone w O F E.
Pieniądze, które są w O F E, nie są własnością Polaków. Gdyby były własnością Polaków, to każdy mógłby wycofać pieniądze z O F E. Tak jak pieniądze w zusie nie są własnością Polaków.
Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag alles Gute, zum Geburtstag viel Glück.
Ein großes Dankeschön. Danke für alles.
No ale żeby nie było, wielu normalnych Polaków, cywilizowanych Polaków składało Tuskowi wiele ciepłych życzeń, serdecznych życzeń, bez zawiści, bez jadu, bez szczucia. Po prostu, po prostu zwyczajne, szczere życzenia składali solenizantowi. I tutaj, nie wiem, mam nadzieję, że nie nadużyję <laughs> władzy, którą mam na tym kanale. I myślę, że w imieniu, w imieniu widzów, tych widzów, którzy Nie wiem, podzielają moje zdanie. Złożę również najserdeczniejsze życzenia Donaldowi Tuskowi, oby udało mu się pogonić te pisowskie dziadostwo i zatrzymać tą dewastację kraju. I oby żył sto lat. Oczywiście pisowska szczujnia, pisowscy wyborcy, sami pisowcy, sam Jarosław, no nie potrafią zachować się w cywilizowany sposób, złożyć normalne życzenia lub po prostu zamilczeć. Oni muszą pluć jadem, muszą obsmarowywać, obgadywać, szkalować. Oni inaczej nie potrafią żyć, nie potrafią inaczej funkcjonować. Oni muszą się mieć wroga, ze wszystkimi się kłócić, kto nie jest po ich myśli. No ale niestety jest jak jest. PiS ogłupia ludzi i niestety są ludzie, którzy ślepo wierzą i pisowcom, i pisowskiej szczujni. Na to niestety chyba tutaj nic nie poradzimy. A ja, moi drodzy, dzisiaj zrobię dobry uczynek. Tak, e, mam dobry nastrój <laughs> i zrobię dobry uczynek. W imieniu pisowców postanowiłem złożyć życzenia dla Tuska. Oni są skromni, wstydliwi, po prostu też nie, nie mogą, nie potrafią lub nie chcą złożyć osobiście Tuskowi życzeń, więc zrobię to ja. Mam nadzieję, że te życzenia się i wam, moi kochani, i pisowcom spodobają. Obejrzyjcie.
Ten szacunek należy się nie tylko od osób młodszych, od dzieci, od wnuków, ale również od całego społeczeństwa.
Za cierpliwość, za ciepło, za fachowość, za wszystko.
Kłaniam się, szczęść Boże, w ciężkiej pracy, w orce, na ugorze, w zmaganiach pod bacznym, czujnym okiem Wielkiego Brata.
Wszelkich łask Bożych, wszelkiego szczęścia, szczęścia rodzinnego, szczęścia w pracy.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i przede wszystkim błogosławieństwa Pańskiego.
Danke.
Także, moi drodzy, tym przemiłym, sympatycznym akcentem będę kończył ten filmik.
Cóż mogę więcej powiedzieć? Jeszcze raz sto lat dla Donalda Tuska, niech nam żyje. Ja wam dziękuję. Jutro, jak wiecie, <laughs> jestem nieobecny, niedostępny. No ale od poniedziałku zaczynamy <laughs> od nowa wszystko, a pierwszego maja widzimy się na live'ie. Także dziękuję i do zobaczenia przy filmikach i na live'ie. Trzymajcie się, cześć.
Czy mogę Panią zapytać, czy, czy Pani się dzisiaj dobrze czuje? No bo słyszeliśmy, że może dzisiaj Pani, no nie wiem, jak to nazwać, jest w stanie wskazującym, to prawda? Czy to ktoś Panią pomawia?
W związku z tym, że co? Że na przykład miałam urodziny dwa dni temu?
No na przykład.
A mogłabym się zapytać Państwa wszystkich, skąd zainteresowanie nagle moją osobą?
No bo chyba jest Pani w godzinach pracy, a w godzinach pracy to chyba trzeba być w stuprocentowej formie, tak mi się wydaje.
A myśli Pani, że nie jestem w formie?
No jak z Panią rozmawiam, to chyba jednak nie.
Bo co?
No, wydaje mi się, że Pani rzeczywiście, <clears throat> jakby to nazwać, nie chciałabym być zbyt nachalna, ale po kilku głębszych wczoraj.
Ja y, chciałabym się zapytać o coś takiego. Jaki cel jest tej, y, tego wywiadu Pani ze mną?
Pani poseł, czy w takim razie, czy ktoś jak przychodzi do pracy, to powinien być w stanie wskazującym? Taki jest cel mojego wywiadu. No jeżeli ja przyjdę do pracy.
Znaczy, cel Pani wywiadu jest tego, że ja jestem w stanie wskazującym, tak?
Tak, chciałabym zapytać, dlaczego przyszła Pani do Sejmu, kiedy widać wyraźnie, że no, nie jest Pani w stuprocentowej formie. Ma Pani coś na swoje wytłumaczenie?
Nie, jestem zdziwiona tym, co, co się tutaj dzieje.
Ale dlaczego?
Dlatego, że mm, ja y, potrafię pracować dobrze, potrafię coś tam, coś tam i dziwią mnie takie właśnie zachowania.
Ale dlaczego Pani to dziwi? No, gdyby Pani na przykład miała, prowadziła firmę i pracownik przyszedł w stanie wskazującym, to Pani by to pochwaliła czy ganiła?
Ale jestem w stanie wskazującym, tak.
Pytamy, pani poseł.
Tak? Naprawdę?
No wydaje mi się, że jednak czuje Pani woń alkoholu. Przepraszam, że tak powiem.
To proszę mnie zbadać e, alkomatem.
No nie jestem policjantką.
No ale proszę zbadać mnie alkomatem.
No to co robimy?
I być miała odpo- pani pani odpowiedź. A jak nie, to spotkamy się w sądzie.
Dobrze, no to w takim razie chyba do marszałka Sejmu trzeba zadzwonić, no ja nie wiem.
No chyba tak, albo do, albo do Straży Marszałkowskiej.
Ale Panią chroni immunitet.
Albo do Straży Marszałkowskiej.
Panią chroni immunitet.
Słucham.
No i co? Bardzo jestem ciekawa, dlaczego się Państwo nie interesowaliście tą przez długi czas. Bo oni wiesz to na książkę. Nie boisz się? Nie.
Z tobą się nie boję. Nawet przyniosłam ci książkę.
To tak zdrowo. Tak.